Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta, jestem już w stajni i moi drodzy, dzisiaj mamy taką sytuację, że przyjeżdża do nas pani Justynka. Pani Justynka jest saddlefiterem, no i oczywiście, jak można się domyśleć, będziemy dopasowywać Martenowi siodło, ale nie tylko. Jak wiecie, przynajmniej te osoby, które mnie oglądają, ostatnio z Martenem byliśmy na blisko 100-kilometrowym rajdzie i wprawdzie wróciliśmy z niego w sobotę po południu. Teraz mamy wtorek rano. Ja do tej pory masowałam Martenowi plecki, ale poprosiłam też panią Justynkę o to, żeby zrobiła mu porządny masaż, jeżeli będzie taka potrzeba, albo na przykład igiełki. Także zobaczymy. Ja sobie już będę ściągała Martenika z padoczku. I co do reszty, oczywiście oprócz dopasowania siodła, to już będzie uzależnione od stanu plecków Martenika i od tego, co zadecyduje pani Justynka. Także, moi drodzy, będzie się działo. Martenik, dzień dobry! Wczoraj byłam z Polą, z moją wnusią tutaj na jeździe i Marten był taki zazdrosny i przyszedł i w ogóle był taki rozżalony, że nie mogliśmy go zabrać na spacer, bo naprawdę już nie mieliśmy po prostu czasu. A dzisiaj proszę, jaki kloc. Ale muszę dzisiaj na ciebie wsiąść na chwilkę. Dzień dobry. Dzień dobry. Ach, są i siwuski. Są i siwuski. Cześć. Cześć, siwy koń. Koń już jest sprowadzony z padoczku. Muszę go sobie szybko wyczyścić, ogarnąć. No i będziemy już czekać na panią Justynkę. A moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć filmik z tego cudownego rajdu, bo naprawdę było bosko, to zapraszam, zachęcam, jest już na moim kanale w poprzednim odcinku. Także życzę Wam miłego oglądania i oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Mam mu jeszcze troszkę jedzonka. Dostał sieczkę, marcheweczkę i jabłuszko. Marcheweczka jeszcze troszkę jest, ale jabłuszko zostało pochłonięte pierwsze. Zasadniczo Marten nie jest dzisiaj jakoś specjalnie brudny. Szybko cię obczyścimy. Powiem Wam, że bardzo jestem ciekawa, jak stan jego pleców, bo jak wiecie, dotykałam je wcześniej, to wydawały się, że one są takie nawet spoko, nawet mięciutkie i że jakoś tak bardzo... Dzień dobry!
I że jakoś tak strasznie bardzo go jakby nie bolą, ale zobaczymy, właśnie jestem bardzo ciekawa tego, co powie pani Justynka na ten temat. No, zobaczymy.
No to się wyszalałeś. Przygotowywałaś go długo do tego wyjazdu?
Trochę tak. Mhm.
Mhm.
Bo robiliśmy dużo takich terenów po 15 km wprawdzie, coś koło tego.
No.
I około miesiąca tak regularnie, ale on ogólnie i tak jest w regularnym treningu, więc
No. Wiesz co, i bardzo dobrym, bo jak na fryzja, to ta potylica jest w bardzo przyzwoitym stanie. Teraz obejrzymy sobie, wiesz, jak się ma sprawa, wiesz, z zakwasami.
mogą być troszkę. Ja go masowałam w sobotę po rajdzie, w niedzielę go masowałam.
No. Okej. Bardzo dobrze.
Mamy taki masażer z kulkami, ręczny.
Bardzo dobrze. No i fajnie.
Ale wydaje mi się, że on miał i tak miękkie te plecy, że nie był jakiś strasznie bólowy, ale mówię, ja nie umiem ocenić.
Znaczy tak, na początku nie ma bólowych, wiesz, objawów. Mhm. Bardzo równo i dość mocno wypchane. Okej.
No i tak, moi drodzy, mam więcej szczęścia niż rozumu. I nie wiem, naprawdę nie wiem, jak to się stało. Jestem tak roztargniona. Musiałam wracać do domu, a nawet pojechać do przedostatniej stajni, w której stałam, bo moi drodzy, oczywiście jest pani Saddlefiter i dobrze, że jeszcze były dwa konie do zrobienia, bo oczywiście zapomniałam pudełka z wymiennymi łękami. Także mam godzinkę w plecy, no ale dojechałam już do stajni, dziewczyny pewnie już kończą pierwszego albo nawet drugiego konika, tego nie wiem, ale najważniejsze, że udało się te łęki znaleźć, dowieść na czas, no i bierzemy się za Martynika. Także taka wtopa to chyba tylko ja.
Bo ona będzie odrobinę mniejsza i to nam zrobi robotę. Jak nieładnie to zrobione jest. To nie są oryginalne rzeczy.
To szkoda, że nie wiedziałam, jak to się wykupowałam.
No ten gwóźdź to w ogóle, szczerze ci powiem, zagięcie tego gwoździa, powiem ci, no takie artystyczne. Prawdopodobnie złamany był ten plastikowy element, bo one się łamią, zresztą tu już masz pęknięty, widzisz? I po prostu oni go tutaj mocowali. No dobra, trudno, no. To jest estetyczne. Pokażę, co masz aktualnie w siodle.
I to są kozły z czterema rogami. Znaczy, nie kozły, jak się nazywa?
No dobra, ale ta poprzednia pani mówiła, że to jest normalnie wełna. To nie jest wełna?
No to Marta, w tym siodle teraz w rajd możesz na tydzień jechać, nie wysiadać.
Może to jest wełna, wiesz?
Ale to siodło mi się bardzo sprawdziło na rajdzie. Ono było miękkie, mi tyłek nie bolał. No już pod koniec
Mi to się tak chce z niej śmiać, jak
Wiesz co, to jest
drugiego dnia.
ona tu bidna chodziła.
wełna. To jest inny rodzaj wełny, bo to zobacz, to jest inny rodzaj wełny, ale to jest wełna.
Ja wyszedłem, chciałem ją nakarmić,
A dobra, bo ja to bym się już trochę wkurzyła. Znaczy
Nie,
napoić, na miejscu
wkurzyła,
nie.
przespać.
zawiodła, o tak, na tamtej pani, która
Mhm.
Martena będzie dobrze.
była.
Co jest stare to
To czy na górę mogła iść tam?
No tak, ja powiedziałam, do domu jak będziesz chciała.
wypełnienie, bo ono wszystko jest, zobacz, w
No, w
Ono ma rok.
kulkach jest.
boksie umarł.
Na pewno ma rok, może trochę więcej
Jak ja ją zobaczył w boksie u
No
niż rok.
Martena, ja bym się darł na nią.
to wiesz, jest strasznie skulkowana. No zobacz, to nie jest dobre dla grzbietu konia.
No nie, bo rzeczywiście to jest taka kulka.
Koń to czuje. Więc
No, ale zobacz, dotknij sobie tutaj, Wiktoria.
ja to rozbiłam.
Że to naprawdę tak czuć jak
Ja to rozbiłam.
O,
I to każdy,
takie...
faktycznie, no.
włóż palec tutaj do siodła i zobacz, każdy jedno masz taką kulkę zbitą. Widzisz?
No, czuć to słabo.
Czujesz? No właśnie. No.
Ale mówię, no człowiek to nawet nie wie, na co zwracać uwagę.
No, kwestia tego właśnie rodzaju wełny, bo ta wełna, tak jak Ci powiedziałam, ma długi włos i ona się tak łatwo nie kulkuje.
Aha, aha. Okej.
Ta wełna ma zupełnie inny włos, krótki i ona ma większe tendencje do kulkowania się, ok?
Mhm. Mhm.
To jest kwestia po prostu jakości wypełnienia, tak? Rodzaju wypełnienia.
Ciekawe to jest, nie? Że wszystko ma znaczenie właśnie.
Bo kiedy będziecie chciały, to na rajd do mnie na Mazury zapraszam.
O kurde, no to nie, zapisujemy adres od razu w
I
No,
takim razie.
termin! <laughs> Adres i termin!
tak. I my mamy tam jeziorka, Monika zna miejsca, gdzie się pławi konie i są, ja w zasadzie graniczę ze ścianą lasu, nie?
Mhm.
O!
No fajnie, bo to też nie jest tak strasznie daleko.
Nie, nie, 3 godziny macie.
Kurde, no na Mazurach pojeździć to pewnie, że tak.
No,
Te tereny, górki, dołki, o matko.
wszystko masz, jest pięknie, naprawdę, na godziny, godziny jazdy.
Tak jak u nas właśnie pod Warszawą, to my też mamy bardzo dużo terenów, bardzo.
To jest też Gąsiorowo. Agroturystyka nad stawem Gąsiorowo.
A jest, jest.
No.
Tak, ale to jest w innym miejscu niż ta stajnia, tak? Mhm.
Odrobinkę, tak, to jest ta sama miejscowość, ale jakby, wiesz co, a wiesz,
Ale super. Bosko, jakie tam tereny są.
Wikusia, jak się planuje rajd?
że ja tam, a ty wiesz, że ja do tych swoich rum zabłądziłam? Teraz jest idealnie. I teraz zobacz, jak zniknęło ci mostkowanie. Włóż rękę.
No, nie ma tu nic.
Chodzi o równowagę. Masz bardzo dobrą równowagę. Też pamiętaj, żeby za daleko nie siodłać, ok? Dwa palce za łopatką. No piękna sprawa. To jeszcze ma do dobudowania mięsień, bo z lewej strony ma trochę mniej tych plecków.
To czyli przesadziliśmy na prawą stronę.
Czy będziesz chciała wsiąść? Czy możemy zobaczyć?
Mogę wsiąść bez różnicy.
No, dobra. To poproszę.
To ja go przywiążę.
Zanim wsiądziesz, jeszcze popręg sobie sprawdź.
Mam wrażenie, że mam właśnie fajnie otwarte kolana teraz.
No widzisz.
No bo masz. Tak, bo zmieniła ci się równowaga, tak? Więc nie trzymasz się już kolanami. I jak możesz, to zmień kierunek. Zajebiste się. Bardzo dobrze.
No, w ogóle inaczej Marta teraz siedzi.
Nie, nie, to jest w ogóle super. Nie lecisz do przodu i noga ci do tyłu nie ucieka.
A wiecie, że może rzeczywiście?
Nie możesz go na pewno.
No tak, bo z tą równowagą to cały czas właśnie były jakieś takie problemy, ale nie za bardzo mogłyśmy je rozwiązać, ani...
Tak, no bo wiesz co, noga jej uciekała do tyłu, to pewne, i trzymała się, łapała się kolanami, dlatego nie miała równowagi, nie?
Mhm.
Bo nie była w stanie siedzieć w siodle.
Ej, ale teraz naprawdę powiem wam, że...
To ja chyba powinnam je umyć. Bo to ręce twojego konia są, nie chcę nic mówić, tylko.
Teraz już za późno. To idziemy umyć ręce. Siodełko leży super. Widać różnicę, otworzyło mi bardzo biodra. Kasper pojechał, no. Otworzyło mi bardzo biodra i proszę bardzo, Martynik teraz ma robione igiełki. Jak tam koniu z igiełkami? Ja zdziwiony, no. Jaki szok. Co ci tam robią? Ale w ogóle to są takie mega miękkie te igiełki. Nie da się nimi krzywdy zrobić. Bo są jakieś dwa rodzaje igieł.
Się rusza.
Długie i krótkie, to wiem. A to są te długie, czy to są te krótkie?
Wiesz co, to są średnie, bo mam i dłuższe jeszcze, mam i znacznie krótsze. W zasadzie każda igła, w zależności od tego, jaką wybieram, ma inny troszeczkę rozmiar.
Czy skrócić go troszkę?
A ile kosztuje takie wypełnienie, wymiana wypełnienia siodła?
Wszystkie pieniądze.
To ja nie mam tyle.
To coś sobie wybiorę, spoko.
Ja ci zarzucę do siodła, ty mi do derki magnetycznej.
Ładne, ładne wianki z polnych kwiatów robię.
A ja też, wiesz?
Hej, halo, kawalerze.
Już. Tu gdzieś chyba w szyi miał jedną.
Dobre, tak, w szyi ma na 100% i jeszcze z drugiej strony. Halo.
A nam tutaj są pozaginane te igiełki.
No, powyginane, niestety.
Jesteśmy już po wymianie siodełka, znaczy po dopchaniu, po właśnie wypełnieniu. I tutaj ekstra po prostu jak wsiadłam, jest tak znaczna różnica, że to szok. Mam otwarte biodra, no wszystko ogólnie lepiej, a galop po prostu bajka. No i później zdecydowała pani Justynka, że nie będziemy robić masażu. Plecki ma ogólnie w porządku, oprócz tego, że ma napięty odcinek lędźwiowy. No i uznała, że lepiej będzie zrobić mu igiełki. Także zrobiłyśmy igły i troszkę <laughs> Martenowi sprawiało to dyskomfortu, nie powiem, że nie. Ale ogólnie nie było jakoś tak strasznie źle, trochę się kręcił, wiercił, ale tak myślałam, że tak właśnie będzie. Zastanawiałam się, jak on zniesie jazdę. No nie był jakiś chętny dzisiaj do tego, żeby go osiodłać. Trochę się wiercił się i kręcił, ale zasadniczo nie mam do niego o to żalu. On ogólnie, jak wiecie, no nie jest takim kręcącym się koniem. Raczej chętniej podchodzi, da się osiodłać, no nie ma z nim problemów. Ale dzisiaj musiał być jeszcze jakiś dyskomfort, że no był taki troszkę niechętny. Ale jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o same jakby rajd i stan plecków, to wszystko było super. Koń był dobrze przygotowany, nie ma żadnego dramatu. Bardzo mnie cieszy to, że potylica jest jakby dosyć luźna, nie jest taka napięta. Przede wszystkim nie jest tak napięta jak u fryzów, więc super. No i dostaliśmy właśnie takie gratulacje za dobry trening i tak dalej. No i co do pleców jest dużo życzeń, bo nie ma tam w zasadzie zbyt dużo mięśni, ale też wiemy, że on dopiero zaczął taką pracę w prawidłowym ustawieniu. Nawet to jeszcze nie jest prawidłowe ustawienie, ale już dążymy do tego i pracujemy regularnie, także będzie się koniu nabudowywał. Mamy trochę pracy domowej właśnie z masowania, z rozciągania, także muszę wyciągnąć książkę z metodą Mastersona i będziemy czytać, będziemy sprawdzać i będziemy pracować. A poza tym, no to oczywiście regularne treningi. Dzisiaj Marten odpoczywa, jutro Marten odpoczywa i dopiero pojutrze po tych igiełkach mogę na niego wsiąść na jakiś taki bardzo, bardzo lekki trening. Także z całą pewnością tak zrobię. A tymczasem żegnam się z Wami. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli podobają Wam się treści, które tworzę, które publikuję. No i moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku.